Byliśmy, jesteśmy, będziemy. Kamienie graniczne Brzezia. Projekt realizowany przez Raciborskie Centrum Kultury. A w nim spacer online Kamienie graniczne Brzezia z udziałem Ireneusza Burka oraz scenami teatralnymi w reżyserii Grażyny Tabor. Wywiady z Małgorzatą Roter-Burek i Jolantą Żurek, potomkami bohaterów walki o polskość w ostatnim stuleciu brzeskiej historii. Warsztaty teatralne dla uczniów prowadzone przez Grażynę Tabor. Spektakl opowiadający wielką historię małej ojczyzny w reżyserii Grażyny Tabor. Wystawa zdjęć, a także strona, na której znajdziecie wiele materiałów dotyczących historii Brzezia oraz nagrane wywiady, spacer i spektakl. Pomysł zrodził się wśród mieszkańców Brzezia, które od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku znajdowało się po polskiej stronie granicy z Niemcami. Partnerem w realizacji programu jest Szkoła Podstawowa numer trzy imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego w Brzeziu. Dofinansowano ze środków programu wieloletniego Niepodległa na lata dwa tysiące siedemnaście do dwa tysiące dwudziestego drugiego w ramach programu dotacyjnego Niepodległa.